Jest poniedziałek, dwudziestego trzeciego września. Zapraszamy na wiadomości telewizji Imperium Gliwice.
dwudziestego drugiego września w całej Europie obchodzony jest Dzień bez Samochodu. Do obchodów jak co roku przyłączyły się również Gliwice.
No jak Państwo widzicie wszyscy, od małych dzieci poprzez młodzież, po osoby starsze. Widzę, że tam są osoby chyba około osiemdziesiątego roku życia, które poruszają się na rowerze. Chciałem tylko przypomnieć, iż idea Europejskiego Dnia Bez Samochodu narodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku we Francji, natomiast w Polsce pierwszy raz zorganizowano już tego typu akcję już w dwa tysiące drugim roku. W ubiegłym roku do akcji przystąpiło ponad sto miast na terenie naszego kraju.
Zostawiając samochód w domu i zastępując go rowerem, dbamy o środowisko. O nie troszczą się nie tylko dorośli, ale także dzieci, angażując się w różne konkursy. A poprzez przygotowanie prac coś jeszcze w głowach pozostaje.
Był wyklejony z granatowej bibuły z napisem z styropianu Europejski Dzień Bez Samochodu, a w środku w kółku był nary- była narysowana dwójka dzieci jadąca na rowerach.
Nie tylko dzieci wiedzą, że lepszy jest rower od samochodu. Dowód rejestracyjny na kask zamienili również gliwiczanie, którzy jednoślady uważają za zdecydowanie lepszy środek transportu.
Więcej się wiedza.
Co jest takiego fajniejszego w tym rowerze?
No bo się więcej zwiedza takich różnych obiektów, które po prostu samochodem umykają, a z roweru jednak to idzie zobaczyć, czy ptaki, czy zieleń, czy coś takiego, czy ogrody, czy no różne rzeczy, które naprawdę idzie, idzie skorzystać z tego.
No właśnie, czy taki dzień bez samochodu jest potrzebny, czy jednak już sami z siebie pamiętamy albo chcemy zamienić właśnie samochód na rower?
No, jeżeli ktoś ma chęć, to proszę, zapraszamy także tego, że jest naprawdę dobrze jeździć rowerem też.
Ja jeżdżę od rower, na rowerze od zawsze. I czy byłaby taka impreza, czy nie była, to i tak bym jeździła. I to, że są takie imprezy, to mnie wcale nie, nie motywuje, bo ja od zawsze jeżdżę na rowerze, także mo- mogą się nie odbywać takie imprezy, jak dla mnie.
No właśnie, czy, czy rower jest faktycznie lepszym środkiem transportu?
Dla mnie tak. Dla mnie tak, szczególnie w godzinach szczytu, bo nie ma problemu z parkowaniem, nie ma problemu z dojazdem. Dłużej trwa dojazd samochodem do Gliwic niż na rowerze.
Są również osoby, które samochód zostawiają pod domem z innego powodu niż ekologia. To także wygoda i czas, jaki muszą poświęcić, żeby przedostać się przez zakorkowane miasto. Zmiany w ludzkiej mentalności widać także pośród gliwickich urzędników.
Rower stał się bardzo popularny w naszym kraju, na szczęście.
Można to zauważyć nawet w zakładach pracy. W Urzędzie Miejskim widzę różnicę, która ma miejsce na przestrzeni kilku lat. Jeszcze cztery lata temu rowerów w Urzędzie Miejskim było niewiele, powiem szczerze. Teraz już nie ma, brakuje miejsc na to, aby postawić rower. Także, także osoby do, do pracy dojeżdżają rowerami.
Zastąpienie samochodu rowerem przynosi także inne korzyści. Oprócz oszczędności na paliwie można także poprawić swoją kondycję. Kalina Romankiewicz, Telewizja Imperium Gliwice.
Gramy teraz piosenkę z serii łatwych, bezczelnych, przyjemnych utworów służących do zabawy. W związku z tym chciałbym teraz zobaczyć raz rąk! Śmiało! Jak się bawią Gliwice, śmiało! Pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso.
I Gliwice mimo dość niskiej temperatury powietrza bawiły się na placu Krakowskim w rytm przebojów zespołu Zakopower, a okazja do świętowania była nie byle jaka.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem wręcz dumny i wzruszony, że mamy szansę obchodzić nasze urodziny w tak licznym gronie. Słuchajcie Państwo, piętnaście lat temu zbudowaliśmy nasz pierwszy samochód, który tam dumnie gdzieś stoi, jest takim talizmanem naszej firmy. siedemnaście lat temu dokładnie podjęto decyzję, że nasza firma powstanie w Gliwicach. I ta decyzja była świetna. Dzięki temu, że jesteśmy w Gliwicach, mamy fantastycznych pracowników i w imieniu tychże wszystkich pracowników chciałem dzisiaj Państwa zaprosić na te uroczystości piętnastolecia naszej firmy. Przez te piętnaście lat wyprodukowaliśmy jeden i osiem dziesiątych miliona samochodów, wprowadziliśmy w życie piętnaście nowych modeli. Przez cały czas jesteśmy dumni, że robimy to w mieście w Gliwicach i ja myślę, że Gliwice są też trochę dumne, że taki zakład jak Gliwicki Opel jest w ich mieście. Także witamy wszystkich serdecznie i zapraszamy do miłej zabawy.
Urodzinowe spotkanie rozpoczął zespół Myslovitz, który gliwickiej publiczności zaprezentował zarówno stare przeboje, jak i te stworzone już w nowym składzie.
Kiedy powrócisz już, ja będę czekał. Ulicą pójdę wzdłuż, kupię gazetę. Zabiorę z sobą psa, Usiądę na ławce, skończę scenariusz, by gotowym był wieczorem.
Chciałbym dodać, że czujemy bardzo mocne wsparcie miasta i dlatego też chciałbym zaprosić teraz na chwilę do nas zastępcę prezydenta, pana Adama, Adama Neumanna, który, mam nadzieję, powie parę ciepłych słów na nasz temat.
A dzisiaj wypada Oplowi podziękować za te piętnaście lat, które minęło, za to, że produkuje dla nas wspaniałe samochody, że daje Gliwiczanom, nam Gliwiczanom tysiące miejsc pracy, że jest liderem specjalnej strefy ekonomicznej w Gliwicach, największej strefy w kraju, gdzie przypomnę tylko dwie liczby. Mamy ponad sześćdziesiąt nowoczesnych fabryk, nowoczesnych zakładów przemysłowych i ponad czternaście tysięcy zatrudnionych pracowników w strefie. To bardzo duża zasługa również Opla, który jest liderem tej strefy. No i wreszcie dziękujemy za tą dzisiejszą wspaniałą imprezę, za to, że możemy tu być. Życzę Państwu naprawdę miłej zabawy do późnych godzin nocnych.
Wolenia bez litości, trzymam się tak jak cię. Biegnę, padam, wstaję. Biegnę, padam, wstaję. Biegnę, padam, wstaję, do słońca tam.
Kino Amok Scena Bajka musiało na kilka tygodni ograniczyć swoją działalność. Zawieszone zostały imprezy, które miały odbywać się w dużej sali widowiskowej. Niedogodności na szczęście nie powinny potrwać długo.
dziewiętnastego września na wieczornym seansie odpadły dwa elementy, to znaczy jeden odpadł, drugi się osunął, wystroju wnętrza, konkretnie chodzi o, o takie płyty akustyczne, ponieważ bardzo nas to zaniepokoiło. Po zasięgnięciu opinii inspektora nadzoru zdecydowałem się na jakiś czas zawiesić wszystkie imprezy, projekcje filmowe w dużej sali kina Amok. Zleciliśmy Politechnice Śląskiej ekspertyzę. Najdalej do dwóch tygodni powinniśmy mieć ocenę techniczną.
Jeżeli będzie można wrócić do działalności, to tak się właśnie stanie. Szczególnie, że kilka dni temu Kino Amok zdobyło nagrodę jako najlepsze kino studyjne w kraju. Przy najgorszym scenariuszu trzeba będzie przeprowadzić remont i to może trochę potrwać. Na decyzję jest jednak jeszcze za wcześnie.
Myślę, że, ale to jest bardzo, bardzo wstępna opinia, bo tak jak podkreślam z całą mocą, kiedy Pojawi się ekspertyza, przygotujemy obszerny, wyczerpujący komunikat dla całej publiczności, ale tak wstępnie myślimy, że, że jest to po prostu jakaś usterka, czy, czy może błąd w sposobie montowania, ale jest za wcześnie, by, by tę sprawę przesądzać.
Wiadomo natomiast, że nie jest to problem z konstrukcją budynku, przez co też nie został on całkowicie zamknięty. Wyłączona z użytku jest tylko duża sala, a filmy nadal można oglądać na małej. Kalina Romankiewicz, Telewizja Imperium, Gliwice. Po trzech porażkach i dwóch remisach Piast wywalczył trzecie w tej rundzie zwycięstwo. Trzy punkty gliwicka drużyna zgarnęła dzięki piątkowej wygranej z Widzewem Łódź.
Liczy się tylko zwycięstwo. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, że dzisiaj wygrali, bo potrzebujemy, potrzebujemy te, te punkty i, i idziemy dalej. No. Liczy się tylko punkty, a że dałem dzisiaj dwa goli, to plus dla mnie. Zero stylu, to bardzo się cieszę z tego, jako obrońca i cała drużyna. Dobrze pracowaliśmy i, i wykorzystamy swoją okazję.
Trzeba podkreślić, że fajnie zachował się przy jednej sytuacji blok defensywny, szczególnie Darek Trela, broniąc sytuację sam na sam z Wiśniakowcem. Myślę, że był to taki mały moment przełomowy, bo po tej sytuacji nam udało się strzelić ze stałego fragmentu bramkę na jeden zero i później ten gol odmienił losy meczu. Dołożyliśmy drugą bramkę, a w drugiej połowie można powiedzieć, że po tej czerwonej kartce dla bramkarza Widzewiaków kontrolowaliśmy przebieg spotkania.
W szatni nie było tego takiego humoru dobrego, bo, bo przecież pięć kolejek my tylko mamy dwa punkty, a, a każdy gramy o zwycięstwa i cieszy, cieszymy się z tego. No, tak, bo, bo, bardzo były potrzebne te punkty, oby, oby, oby grać w tej pierwszej ósemce, bo to jest nasz cel i tego chcemy, do tego zdążymy.
Spotkanie mogło dodać zawodnikom pewności siebie i wiary we własne możliwości. Tego na pewno będą potrzebować w meczu z Lechem Poznań.